Dzisiaj mieliśmy spotkanie kapitanów Basket Ligi przed nowym sezonem 2022-2023 i gościliśmy przy cudownym miejscu w Sopocie, a gospodarzem tego miejsca był Przemysław Czubak. W związku z tym proszę, powiedz nam, co to było za przyjemność, gdzie my jesteśmy, tak? Gdzie my byliśmy.
Bardzo miło było nam gościć kapitanów drużyn Ligi Środowiskowej u nas tutaj w Sopocie, w Aquahouse'ie, w pobliżu Aquaparku Sopockiego. Bardzo się cieszymy, że to spotkanie odbyło się już drugi raz u nas. Zawsze będziemy, dopóki możemy, będziemy wspierać Ligę Środowiskową. Zresztą ja sam, jak i tutaj niektórzy pracownicy grają na parkietach ligi w drużynie ATR Gdańsk. Także niebawem spotkamy się na parkiecie.
No właśnie, ale zanim przejdziemy na parkiet, gdzie toczy się zacięta walka co wieczór, jednak no, musimy trochę potrenować. A w waszym przypadku słyszałem, że będzie tutaj trenowanie smaków, tak, gustowności włoskich podobno, tak?
Tak, tak. Rozpoczynamy tutaj nową przygodę z pizzą, makaronami. Nie zamykamy też naszego menu dla najmłodszych. Mamy dzieci, także wiemy, że dzieci lubią też dobrze zjeść. Mamy specjalne menu dziecięce skierowane specjalnie dla tych naszych najmłodszych klientów, tych naszych najmłodszych gości. Mamy też duże zaplecze, jeżeli chodzi o dzieci, o plac zabaw wewnętrzny, zewnętrzny, wakacje, duży teren za obiektem, gdzie jest też sztuczne boisko trawiaste do piłki nożnej, zjeżdżalnie dmuchane, plac zabaw. Także zapraszamy serdecznie.
Czyli reasumując też, tutaj jakiś sezon zimowy, to kiedy gra się w koszykówkę, przyjeżdża się tutaj, ładuje się, wzmacnia się swój organizm pizzą, bo pamiętajmy, że to jest włoskie danie, czyli lekkostrawne. I co? I tutaj na pobliski parkiet Basket Ligi, w jakim zestawie tym razem, w jakim składzie?
Skład bardzo zbliżony do składu zeszłego roku. Wzmocniliśmy się, tak naprawdę były dwa transfery pod koniec zeszłego roku, które z nami zostały, dwóch braci. Doszedł jeszcze jeden wysoki gracz. Także raczej znane twarze będą na parkiecie.
Jakiś cel zakładacie, czy walczycie o zwycięstwo? To, bo tak Tak, wygrane.
Cel jest zawsze jeden, wygrana.
I o to chodzi tak naprawdę w tym wszystkim.
Także
Nie zapominamy oczywiście o tej zabawie i przyjemności i tym naszym zdrowym ruchu, tak?
Tak, to przede wszystkim.
<laughs> Czy tutaj jesteśmy na bieżąco z mundialem, z piłką nożną? Czy ta pomarańczowa piłka ci bliżej, czy jednak ta nasza szarpana piłka nożna? <laughs>
Jednak to jest zdecydowanie bliżej pomarańczowa i zdecydowanie bardziej wolę, jak te nasze biało-czerwone barwy grają w tą pomarańczową piłką. Wygląda to troszeczkę lepiej.
Tak, no mamy w tym roku historyczne osiągnięcie. Życzymy oczywiście piłkarzom powtórzenia chociaż takiego wyniku, ale też trzymamy kciuki. Ale wracamy na boisko koszykarskie już niebawem. Zespół ATR szykuje jakąś niespodziankę, czy mobilizuje tylko siły na jakieś treningi. Nie wiem, czy są przygotowanie taktyczne, przygotowanie fizyczne, no bo o przygotowaniach smakowych już wiemy.
Przygotowania fizyczne trwały całe wakacje, tak naprawdę. Były to treningi <laughs> indywidualne. Spotykaliśmy się też na salach, na różnych salach, w różnych okolicznościach, z różnymi osobami. Staraliśmy się zebrać tych, których się udało, żeby gdzieś sobie pograć. Także trenowaliśmy się, próbowaliśmy się troszeczkę zgrać, no i na pewno będzie to wyglądało lepiej niż w zeszłym roku.
Czyli integracja, zgranie i dobra zabawa. Więc tak życzymy powodzenia.
Dokładnie.
Oczywiście, że życzymy powodzenia wszystkim drużynom, żeby nie było tylko tak, ale widzimy się na parkietach. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Dzięki piękne. Do zobaczenia.